Witajcie. Dzisiaj jedziemy zawieźć pierwsze dary do schroniska. Zobaczcie. Można dawać kołdry, ręczniki, makarony, trity, mokrą karmę. Oni wszystko biorą. Zabawki dla piesiów. Zobaczcie, jakie fajne. To jest od Justynki. Poduszeczka od Oli. Koce. Dużo, dużo jedzenia. Dużo tritów, zabawek. Także jedziemy dzisiaj zawieźć, niech już korzystają z tego, co daliście. Nie będziemy czekali do świąt, będziemy wozili, zawozili co tydzień, może co dwa. Także wszystko, co możecie, to dawajcie. Miski, to też od Justynki dla piesiów. No, jak możecie, co macie, to dawajcie, wszystko się przyda. Pozdrowiam Was.